Dzień dobry dzieci, zapraszam Was na zajęcia z metody Dobrego Startu.
Tu paluszek, tam paluszek, a tu śliczny mały brzuszek. Tu jest rączka, a tu druga, a tu oczko do mnie mruga. Tu jest czoło, tu są włosy. Wszyscy mamy czyste nosy. Tu są rączki do klaskania, a tu nóżki do tupania.
Gdzie znajduje się jabłko? Odpowiedź brzmi: jabłko znajduje się pod stołem. Gdzie znajdują się trampki? Odpowiedź brzmi: trampki stoją na stole. Gdzie znajduje się piłka? Odpowiedź brzmi: piłka znajduje się nad stołem.
Drogie dzieci, znak na dzisiejszych zajęciach to jedna z figur geometrycznych. Jaka to figura? Trójkąt? Nie, oczywiście. To kwadrat. Kwadrat, który ma cztery boki równe. Tak? Popatrzcie. Pierwszy bok, drugi bok, trzeci bok, czwarty bok. Wszystkie boki ma równe. Ale zanim nauczymy się go rysować, musimy nauczyć się nowego wiersza. Posłuchajcie. Ja w tym celu użyję dzisiaj durszlaka, ale można też użyć garnka jako bębenka. Uwaga, słuchamy. Takie same cztery boki, takie same cztery kąty. Wiedzieć trzeba, że kwadraty to są również prostokąty. No właśnie, kwadrat to także jest prostokąt, ale szczególny, gdyż kwadrat właśnie ma takie same boki. A prostokąt jest czworokątem, ma cztery kąty proste, ale boki są wszystkie takie same? Nie! Popatrzcie na podstawie książki. Nasza książka ma kształt prostokąta, prostokąt i ma dwa krótsze boki i dwa dłuższe boki. Tak? Dwie pary boków. Pierwsza para boków, para krótsza i druga para boków, para dłuższa. Tak? A kwadrat, tak jak Wam pokazałam, Jest szczególnym prostokątem, gdyż ma cztery boki równe. Wszystkie takie same. No to uczymy się dalej. Uwaga, nasz bębenek. Takie same cztery boki, takie same cztery kąty. Wiedzieć trzeba, że kwadraty to są również prostokąty. Pięknie. Ja mam taką zrobioną grzechotkę z kubeczka i z grochu. Uwaga. Takie same cztery boki, takie same cztery kąty. Wiedzieć trzeba, że kwadraty to są również prostokąty. Pięknie. A ja jeszcze mam takiego towarzysza. <laughs> Uwaga. Takie same cztery boki, takie same cztery kąty. Wiedzieć trzeba, że kwadraty to są również prostokąty. Pięknie, jeszcze raz. Takie same cztery boki, takie same cztery kąty. Wiedzieć trzeba, że kwadraty to są również prostokąty. Pięknie, brawo. To teraz pokażę, jak rysować nasz kwadrat. Uwaga. Rozpoczynamy w tym miejscu i nie odrywając palca rysujemy. Najpierw w dół, w dół, w dół, w dół, w bok, do góry i bok. I dopiero tutaj puszczamy. Jeszcze raz. W dół, bok, do góry, bok. I puszczamy. Super, brawo. Uwaga, tutaj macie widoczny wierszyk i nasz kwadrat. Rysujemy nasz kwadrat z wierszem. Uwaga, rozpoczynamy w tym miejscu. Tak, i w dół. Takie same cztery boki, takie same cztery kąty. Wiedzieć trzeba, że kwadraty to są również prostokąty. Coś mi ucieka ten kwadrat dzisiaj. Poprawię. O, i uwaga, zaczynamy w tym miejscu, tak? Uwaga. Takie same cztery boki, takie same cztery kąty. Wiedzieć trzeba, że kwadraty to są również prostokąty. Pięknie, to teraz z piaskiem. Piasek, piasek. Nasz piasek. Uwaga, uwaga. Rozpoczynamy w tym miejscu rysowanie. W dół, w bok, do góry, w bok. I dopiero tu puszczamy. Jeszcze raz. Hop, w dół, w bok, do góry, w bok. I dopiero tu puszczamy.
Takie same cztery boki, takie same cztery kąty. Wiedzieć trzeba, że kwadraty to są również prostokąty. No to jeszcze raz. Od góry. Takie same cztery boki, takie same cztery kąty. Wiedzieć trzeba, że kwadraty to są również prostokąty. Pięknie. Do zobaczenia.
Zapraszam na ćwiczenia relaksacyjne.
Zamknij oczka. Wyobraź sobie, że jesteś małym kotkiem. Masz włochate łapki, miękki brzuszek i długi, puszysty ogonek. Kiedy poruszasz główką, kiziasz policzki kocimi wąsami. Mały kotek leży sobie na miękkiej, ciepłej kołderce. Zwijasz się w kłębuszek. Twoje łapki dotykają brzuszka, a ogonek zwija się wokół ciałka. Oddychasz spokojnie. Nabierz powietrza noskiem i wypuść buzią. Jeszcze raz. Nabierz powietrza noskiem i wypuść buzią. I jeszcze raz. Nabierz powietrza noskiem i wypuść buzią. Kołderka otula twoje ciałko jak delikatna chmurka. Jest ci bardzo mięciutko i cieplutko. Masz ochotę mruczeć jak prawdziwy kotek. Na twoje futerko świeci słoneczko. Chyba ktoś otworzył okno, bo czujesz bardzo delikatny wiaterek. Przewiewa włoski na twoich pleckach. Lekko łaskocze.
Jest ci bardzo dobrze. Weź głęboki wdech noskiem i wypuść buzią. Jeszcze raz. Nabierz powietrza noskiem i wypuść buzią. I jeszcze raz. Nabierz powietrza noskiem i wypuść buzią. Kiedy policzę do 5, nie będziesz już małym kotkiem. Otworzysz oczka i znowu staniesz się dzieckiem. 1, 2, 3, 4, 5. Otwórz oczka. Znowu jesteś dzieckiem, ale czujesz się bardzo dobrze. Jesteś wypoczęty, jakbyś właśnie się wyspał. Masz ochotę się uśmiechać. Wiesz, że jeśli tylko będziesz chciał, zawsze możesz znowu stać się małym kotkiem i powylegiwać się na kołderce.